Cześć, witam Cię w kolejnym odcinku. Dzisiaj postaram Ci się powiedzieć 5 reguł skutecznego postu. Pierwszą z nich, najważniejszą, jest to, żebyś wiedział, jakiego rodzaju jest to post. Czy to jest post wizerunkowy, może sprzedażowy, a może z nowościami, innowacjami. Od tego jest uzależnione to, w jaki sposób stworzysz całą treść do swojego postu. Druga reguła, bardzo istotna, to jest do kogo jest dedykowany post. Kto jest odbiorcą? Kobieta, mężczyzna, w jakim wieku, a może dzieci, młodzież. Co chcesz sprzedać? Trzecia rzecz to jest dobór fotografii. Fotografia musi być czytelna. Przechodząc do reguły czwartej, o odpowiedniej kolorystyce, czyli jakby cały post powinien mieć swoją utrzymaną kolorystykę. Czyli na przykład jeżeli masz jakiś swój key visual, czyli corporate identity swojej całej marki bądź brandu, firmy, to fajnie jest, żeby ten kolor był konotacją tego twojego koloru, albo wręcz przeciwnie, odwrotnie. Tak jak mówię, wracam do punktu pierwszego, w zależności od tego, jakiego rodzaju chcesz stworzyć post. I piątą ważną regułą jest dobór odpowiedniego fontu, czyli czcionki. Czy to jest czcionka szeryfowa, bezszeryfowa, belkowa, może pisanka. Od tego jest uzależniona cała komunikacja i treść, którą widz, klient przeczyta w internecie. Ale pozwól, że zrobię taki szybki, przyspieszony projekt. Umówmy się, że będzie to post sprzedażowy, bo myślę, że ludziom najbardziej zależy, Wam zależy na tym, żeby sprzedawać w internecie. Pokażę Ci, jak szybko i łatwo można to zrobić. A tymczasem na razie.